Nazywam się Tomasz Bojanowski i miło jest mi powitać w imieniu Warszawskiego Seminarium Magisterów Administracji na naszym kolejnym wydarzeniu. Tym razem będzie to warsztat pod tytułem Jak wnioskować o podjęcie działań kontrolnych przez Najwyższą Izbę Kontroli. I naszym gościem, naszym prelegentem jest absolwent trzeciej edycji Szkoły Liderów programu Administracja pod kontrolą, który, którego celem jest szerzenie wiedzy na temat społecznej kontroli administracji publicznej. Ewelina Lis jest kontrolerem i audytorem, ekspertem w zakresie projektów dofinansowanych, przede wszystkim ze środków publicznych oraz pracownik i byłym pracownikiem instytucji publicznych szczebla zarówno samorządowego, jak i rządowego, w szczególności w zakresie kontroli finansowych. Pracowała między innymi w łódzkiej Delegaturze Najwyższej Izby Kontroli, a jej zainteresowania zawodowe oscylują w zakresie nadzoru właścicielskiego nad spółkami komunalnymi. Co więcej, rozwija się także na Uniwersytecie Łódzkim oraz Uniwersytecie Humanistyczno-Przyrodniczym imienia Jana Długosza w Częstochowie, gdzie prowadzi zajęcia. Z uwagi na jej portfolio myślę, że warsztat będzie naprawdę bardzo rzeczowy i jako pracownik instytucji, tej instytucji, o której będzie mówić, pokaże nam właśnie, jak tutaj te wnioski o podjęcie kontroli składać. Także z mojej strony to będzie tyle. No i przypomnę, że właśnie to wydarzenie jest organizowane w ramach programu Administracja pod kontrolą, który ciągle trwa i zapraszam Państwa do udziału zarówno w naszych webinarach, jak i w Szkole Liderów, która w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będzie miała swoją czwartą edycję.
Dzień dobry, a właściwie dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie. Myślę, że temat, który dzisiaj Państwu przedstawię, zainteresuje osoby takie, które działają społecznie, takie, które chcą coś zmienić w swoim otoczeniu, osoby, które nie zgadzają się na pewne działania i może czasami dochodzą do wniosku, że już jedyną możliwością zmiany obecnej sytuacji jest przeprowadzenie kontroli przez Najwyższą Izbę Kontroli. Czasami społecznicy, mieszkańcy dochodzą do takich wniosków, że właściwie już nie pomoże żadna instytucja poza N I K-iem. Ja chciałabym dzisiaj Państwu przedstawić Sposób, jak, jak wnioskować o podjęcie działań kontrolnych sprawdzających przez Najwyższą Izbę Kontroli. Od razu powiem, sposób wnioskowania nie jest trudny, jest prosty, jest, przy, jest przygotowany w ten sposób, aby każdy, kto będzie chciał poinformować N I K o jakichś nieprawidłowościach, mógł z takich możliwości skorzystać. Oczywiście opowiem o pewnych uwarunkowaniach, które należy wypełnić, aby nasze zgłoszenie, nasz wniosek został przyjęty i rozpatrzony. Na wstępie opowiem o działalności Najwyższej Izby Kontroli, o sposobie organizacji, o tym, gdzie możecie się Państwo zgłaszać, gdybyście chcieli poinformować Najwyższą Izbę Kontroli o jakichś nieprawidłowościach. Zaczniemy od takich najważniejszych informacji, czyli tak naprawdę od ustawy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku o Najwyższej, o Najwyższej Izbie Kontroli, która reguluje cały sposób funkcjonowania N I K-u, sposób organizacji, przeprowadzenia kontroli, sposób funkcjonowania. Tak naprawdę w tej ustawie znajdziecie Państwo wiele różnych zapisów, między innymi dotyczących wniosków de lege ferenda, dotyczących prowadzonych przez N I K kontroli, dotyczących samych procedur funkcjonowania i przeprowadzania kontroli, jak również działania kontrolerów N I K-u. Ja dzisiaj Państwu opowiem o, o, tym, o tych najważniejszych takich elementach, o organizacji oraz o wnioskowaniu o podjęcie działań. Przechodząc do punktu pierwszego naszej prezentacji, odnoszę się bezpośrednio do ustawy z dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku o Najwyższej Izbie Kontroli, która wskazuje, że Najwyższa Izba Kontroli jest naczelnym organem kontroli państwowej. Tak naprawdę należy rozumieć, że jest to najwyższy organ kontroli państwa. Jest to organ, który może kontrolować dosłownie wszystko i wszystkich. Jest to instytucja, do której z wnioskami o kontrolę zwracają się posłowie, senatorowie, posłowie do Parlamentu Europejskiego.
Myślę, że bardzo często o takich wnioskach też słyszycie Państwo w mediach, w prasie, że są podejrzenia wystąpienia jakichś nieprawidłowości i właśnie politycy wnioskują do pana prezesa Najwyższej Izby Kontroli z wnioskiem o podjęcie działań kontrolnych. Artykuł kolejny ustawy o N I K wskazuje, że Najwyższa Izba Kontroli kontroluje działalność organów administracji rządowej, Narodowego Banku Polskiego, państwowych osób prawnych, innych państwowych jednostek organizacyjnych. Najwyższa Izba Kontroli może kontrolować również działalność organów samorządu terytorialnego, samorządowych osób prawnych i innych samorządowych jednostek organizacyjnych. Chciałabym też tutaj się odnieść, bo nie wiem, czy wszyscy Państwo tak dokładnie kojarzą, jeśli chodzi o działalność organów samorządu terytorialnego. Mamy tutaj na myśli wszystkie trzy szczeble samorządności, czyli kontrolerzy N I K-u mogą pojawić się zarówno w gminie, w powiecie, jak i w samorządzie województwa. I tak naprawdę odpowiem też już tak wprowadzając kolejny temat. Gdybyście kiedyś Państwo mieli możliwość zgłosić nieprawidłowości, a dowiecie się, że w jakiejś instytucji są kontrolerzy N I K-u, można również skorzystać z takiej sposobności, udać się do kontrolerów N I K-u, którzy prowadzą czynności kontrolne i również mają obowiązek podczas prowadzenia czynności kontrolnych przyjąć od Państwa takie zawiadomienie, wniosek o podjęcie działań kontrolnych. Ustawa o Najwyższej Izbie Kontroli wskazuje również, że N I K może kontrolować działalność innych jednostek organizacyjnych i podmiotów gospodarczych. Tak, proszę Państwa, przedsiębiorców, w zakresie, w jakim wykorzystują one majątek lub środki państwowe lub komunalne oraz wywiązują się z zobowiązań finansowych na rzecz państwa. I tak, proszę Państwa, no, bardzo często przedsiębiorcy, czy właśnie ci, te podmioty gospodarcze są kontrolowane w takim zakresie, w jakim wykorzystują środki publiczne. Takich instytucji, takich podmiotów mamy dosyć dużo. To są podmioty, które korzystają z dotacji samorządowych, z dotacji rządowych, z wielomilionowych dotacji rządowych i są to podmioty, które również kontroluje Najwyższa Izba Kontroli. Szczególnie w takim zakresie, w jakim ta dotacja jest przeznaczana, realizowana, w jaki sposób jest, są dokonywane zakupy, procedury przetargowe, w jaki sposób ta dotacja jest rozliczana.
I też jaki jest oczywiście efekt wykorzystania środków publicznych przez dany podmiot gospodarczy. Najwyższa Izba Kontroli przeprowadza kontrolę pod względem legalności, gospodarności, celowości i rzetelności. I to są takie podstawy działania N I K u. Ja zaraz się do każdego z tych, z tych zakresów odniosę. Chciałabym jeszcze tylko dodać, że kontrola działalności samorządu terytorialnego przeprowadzana jest pod względem legalności, gospodarności i rzetelności. Niestety w jednostkach samorządu terytorialnego nie przeprowadza się badania w zakresie celowości. Natomiast kontrola jednostek organizacyjnych i przedsiębiorców, tych właśnie, o których mówiliśmy, jest po-, przeprowadzana pod względem legalności i gospodarności. I teraz krótko chciałabym się odnieść, bo nie wiem, czy każdy z Państwa wie, co mamy na myśli, mówiąc o legalności, gospodarności, celowości, rzetelności. Jeśli chodzi o badanie legalności, oznacza to kontrolowanie działalności, czy była ona zgodna z obowiązującymi w danym czasie aktami prawa o charakterze przepisów prawa powszechnie obowiązującego, czyli konstytucja, ustawy, rozporządzenia, ratyfikowane umowy międzynarodowe, jak również akty prawa miejscowego, jak również aktami prawa o charakterze wewnętrznym, czyli różnymi regulaminami, uchwałami. Istotne jest tutaj, że tak naprawdę oceniając legalność działania należy brać pod uwagę również orzecznictwo Trybunału Konstytucyjnego, Sądu Najwyższego i Naczelnego Sądu Administracyjnego. Jeśli chodzi o kontrolę legalności, jest to taka szeroka kontrola przeprowadzana, no, można powiedzieć, w każdym zakresie przeprowadzanej kontroli. Jeśli chodzi o kontrolę w zakresie gospodarności, to tak naprawdę weryfikacji podlega to, czy działalność kontrolowanej jednostki była zgodna z zasadami efektywnego gospodarowania. Co mamy tutaj na myśli? To znaczy, czy oszczędnie i wydajnie wykorzystano środki, jakie były relacje nakładów i efektów, czy wynik działa, z działalności w warunkach, w jakich działa kontrolowana jednostka, można było osiągnąć mniejszym nakładem środków lub czy zastosowanymi środkami można było osiągnąć lepszy wynik.
Tak naprawdę, jeśli chodzi o gospodarność, odnosimy się tutaj do kwestii jak najlepszego wykorzystania środków. Jeśli chodzi o kontrolę pod względem celowości, oznacza badanie, czy działania podejmowane przez kontrolowaną jednostkę mieściły się w celach określonych dla niej w aktach prawnych, czy zastosowano metody i środki były optymalne, odpowiednie dla osiągnięcia założonych celów, czy, czy założone cele zostały osiągnięte, a jeśli nie zostały, to z jakich przyczyn. I ostatni zakres, kontrola w zakresie rzetelności, oznacza, czy pracownicy i inne osoby odpowiedzialne za określoną działalność w kontrolowanej jednostce <clears throat> wykonywały swoje obowiązki z należytą starannością, sumiennie i we właściwym czasie. To jest ta taka podstawowa rzetelność, a także czy zobowiązania danej jednostki były wykonywane zgodnie z ich treścią, czy przestrzegano wewnętrznych reguł funkcjonowania danej jednostki, czy określone działania lub stany faktyczne są udokumentowane zgodnie z rzeczywistością, czy badana dokumentacja odpowiada stwierdzonemu stanowi faktycznemu, czy była sporządzona we właściwej formie, formie i w wymaganych terminach oraz czy nie pomija określonych faktów lub okoliczności, które powinny być udokumentowane zgodnie z obowiązującymi normami prawnymi. Proszę Państwa, tak wiele na ten temat mówi komentarz do ustawy o N I K. Ja na kolejnym slajdzie pokażę Państwu tak naprawdę, jak to skrótowo wyjaśnić, czym jest ta legalność, gospodarność, celowość i rzetelność. Czyli tak jak powiedzieliśmy, legalność to zgodność działań z obowiązującymi w danym czasie i określonej dziedzinie przepisami prawa powszechnie obowiązującymi. Ja je bardzo dokładnie określiłam, jakie to są te powszechnie obowiązujące, jak również przepisy wewnętrzne danej jednostki. Gospodarność, czyli po prostu podstawowe zasady efektywnego gospodarowania, czyli oszczędnie, wydajnie, jakie były relacje nakładów i efektów, czy wszystko zrobiono z naj-, poprzez uzyskanie najlepszego efektu, celowość, czy zastosowane metody i środki były optymalne i rzetelność, czy wykorzystano, czy wykonywano obowiązki oraz prowadzono działania z należytą starannością, sumiennie i we właściwym czasie.
Proszę wziąć, tak jak powiedziałam, pod uwagę, że tutaj mamy jakby takie cztery wyznaczniki i jeszcze raz powiem. Kontrola działalności jednostek samorządu terytorialnego nie jest przeprowadzana pod względem celowości. To jest bardzo istotne. Teraz już skoro powiedzieliśmy o tym, czym zajmuje się Najwyższa Izba Kontroli, że jest to naczelny organ kontroli państwa, jakie kontrole prowadzi, co kontroluje, w jaki sposób, to teraz chciałabym powiedzieć krótko o organizacji Najwyższej Izby Kontroli. Jednostkami organizacyjnymi N I K u są departamenty, delegatury i biura. I teraz takie moje krótkie pytanie. Myślę, że na pewno osoby, które interesują się działalnością N I K u, będą wiedziały i jest to dla nich pytanie trywialne. Ile mamy departamentów, ile delegatur, ile biur? I tak naprawdę te departamenty co oznaczają, delegatury co oznaczają i biura co oznaczają. A teraz moja odpowiedź na pytanie. Tak, dobrze Państwo myślą. Najwyższa Izba Kontroli prowadzi kontrolę poprzez departamenty i delegatury. Podział na delegatury jest podziałem związanym z terytorialnym podziałem kraju na szesnaście województw, czyli mamy tak naprawdę szesnaście delegatur. Ja zaraz przedstawię Państwu, jak te delegatury są umiejscowione i gdzie mielibyście Państwo najbliżej, gdybyście chcieli się wybrać z zawiadomieniem do delegatury, gdzie macie najbliżej. Od samej północy mamy delegaturę w Gdańsku, delegaturę w Szczecinie, delegaturę w Olsztynie. Dalej delegatura w Białymstoku, delegatura w Bydgoszczy, delegatura w Poznaniu i w Zielonej Górze. Niżej już w centralnej Polsce mamy delegaturę w Warszawie, ale miasto stołeczne Warszawa jest na tyle uprzywilejowane, że mamy, proszę Państwa, tutaj Najwyższą Izbę Kontroli, gdzie jest centrala i gdzie jest tak naprawdę delegatura w Warszawie. Delegatura i centrala N I K u znajdują się tak naprawdę pod tym samym adresem w Warszawie, ulica, ulica Filtrowa pięćdziesiąt siedem, z tym, że wejścia są po prostu z różnych stron.
Kolejne mamy delegatura w Łodzi, delegatura we Wrocławiu, delegatura w Opolu, delegatura w Lublinie, delegatura w Kielcach, delegatura w Katowicach, delegatura w Krakowie oraz delegatura w Rzeszowie. Układ terytorialny delegatur jest w ten sposób skonstruowany, aby też no, wszystkie osoby, które chcą w jakiś sposób poinformować Najwyższą Izbę Kontroli i chcą to zrobić bezpośrednio, nie, za, nie poprzez maila, nie poprzez kontrolerów N I K u, tylko chcą się wybrać, aby wszystkie te osoby miały możliwość, dostępność umówienia się na porozmawianie z pracownikiem konkretnej delegatury i złożenia tam swojego wniosku z prośbą o przeprowadzenie kontroli czy podjęcie działań kontrolnych przez Najwyższą Izbę Kontroli. Teraz chciałabym, żebyśmy przeszli do kolejnej struktury organizacyjnej, czyli podział na departamenty. Podział na departamenty funkcjonuje w centrali Najwyższej Izby Kontroli. Jest odzwierciedleniem wszystkich spraw podlegających kontroli, natomiast oprócz departamentu w organizacji N I K u występują też biura, ale one wykonują zadania w zakresie organizacji i obsługi funkcjonowania N I K u. Jeśli chodzi o departamenty, to w centrali będziecie Państwo mieli Departament Administracji Publicznej, czyli ten, który zajmuje się kontrolą administracji publicznej, Departament Budżetu i Finansów, Departament Gospodarki, Skarbu Państwa i Prywatyzacji, Departament Infrastruktury, Departament Metodyki Kontroli Rozwoju Zawodowego, Departament Nauki, Oświaty i Dziedzictwa Narodowego, Departament Obrony Narodowej, Departament Porządku i Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Departament Pracy, Spraw Społecznych i Rodziny, Departament Prawny i Orzecznictwa Kontrolnego, równie ważny Departament Rolnictwa i Rozwoju Wsi, a także Departament Strategii, Departament Środowiska i Departament Zdrowia. Natomiast jeśli chodzi o biura, czyli te, które wykonują zadania w zakresie organizacji i obsługi funkcjonowaniu N I K u, to mamy biuro gospodarcze, biuro informatyki, biuro organizacyjne oraz biuro rachunkowości.
I kolejnym naszym etapem będzie omówienie procedury wnioskowania o podjęcie działań przez Najwyższą Izbę Kontroli, czyli jak wnioskować, kiedy wnioskować, gdzie, na jakiej podstawie i w jaki sposób.